Witam. W tym filmie będę chciał pokazać, ile jest w stanie skosić chińska kosa na jednym litrze paliwa. Dlatego, że jest dość popularne takie stwierdzenie, że te chińskie kosy bardzo dużo palą, więc sobie to dzisiaj sprawdzimy. Oczywiście nie ma to odniesienia do wszystkich chińskich kos. Ja tutaj mam konkretną kosę Demona. Jest to bardzo popularna kosa, może akurat nie ten model, dlatego że to jest w miarę świeży wypust. Ona wyszła dopiero chyba w zeszłym roku, więc tą konkretnie kosę może mieć jeszcze niewiele osób, ale ogólnie kosy Demona są bardzo popularne i często kupowane. Więc zobaczymy, ile terenu jest ona w stanie skosić tak na jednym litrze paliwa, tak? Została ona wypalona do zera, czyli pracowałem nią, dopóki silnik jeszcze pracował, dopóki sam zgasł. I zaraz zaleję paliwo. Mam tutaj dokładnie odmierzoną litrę benzyny. W tej butelce litra oznakowana jest przez taki rowek tutaj zaraz przy szyjce. Jest dokładnie odmierzona litra. Zastosuję mieszankę 1 do 40, czyli muszę dolać tutaj 25 ml oleju. Będzie to olej Oleomaka ProSynth 2 Evo, czyli taki bardzo dobry olej. Jeszcze może nie najlepszy, niepełny syntetyk, ale już bardzo dobry. Lepszego do tej kosy na pewno nie potrzeba. To, co jeszcze warto zauważyć, to że po dodaniu oleju on się tak, nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale on się dosyć dobrze miesza, akurat ten olej, ale i tak warto go wymieszać, dlatego że olej jest dość ciężki i on się z reguły bardziej gromadzi na spodzie, więc przed nalaniem do kosy warto go dobrze wymieszać. Tak jak mówiłem, ten olej dość dobrze się miesza sam, ale są oleje, które bardzo źle się mieszają i naprawdę dosłownie olej jest wymieszany, tak troszkę wymieszany, do połowy może z zbiornika czy tam pojemnika, a wyżej to już jest prawie czysta benzyna. Także zawsze warto dobrze wymieszać. Tutaj ta kosa ma około litrę pojemności zbiornik benzyny, ale ponieważ ten zbiornik jest dość taki niekształtny, więc warto ją troszkę przechylić, jak się będzie nalewać, żeby wszystkie tam te odkształcenia dobrze były zalane.
Więc mamy litrę, nic się nie wylało. Dodatkowo jeszcze, żeby ten film był troszkę ciekawszy, zrobimy równocześnie inny eksperyment. Mianowicie mam tutaj równo odmierzone 1,5 metra żyłki. Jest to żyłka firmy Target, 3 mm kwadratowa, z takim rdzeniem kompozytowym w środku. Tutaj jest równo 1,5 metra. Założę ją zaraz na kosę i po całym tym koszeniu znowu zdejmę i zmierzymy, ile będzie miała. Czyli chcę się dowiedzieć, ile żyłki stracę, podczas gdy kosa przepali 1 litr paliwa. Zobaczymy, jak mocno się ta żyłka zużyje. Nawinę teraz żyłkę. Tutaj jest głowica z szybkim załadunkiem, więc wystarczy strzałki zrównać. Żyłkę trochę wyprostować, żeby tam się prosto w miarę przewlekała. Dosyć łatwo to tutaj idzie. W ogóle nawijanie w tej głowicy akurat jest dosyć wygodne, łatwo się nawija. Pod tym względem ona mi się podoba. Dosyć lekko chodzi. To, co będę kosił, to też zwróćcie uwagę, że to nie będzie typowa trawa, to będą raczej takie badyla pod drzewami. One będą raczej grube, wysokie, ale więc trochę może bardziej wymagające od żyłki, dlatego że takie badyla troszkę bardziej mogą ją zrywać, ale za to takie badyla mają mniejszą gęstość, tak? Czyli będzie się trochę łatwiej i szybciej kosiło. Trawa jest bardzo gęsta, więc ją trochę wolniej się kosi. Badyla się kosi szybciej. Miejcie to pod uwagę, no bo chcemy tutaj sprawdzić właśnie, jaki teren skoszę, tak, na jednej litrze, więc weźcie to pod uwagę, że to są badyla i że je się kosi trochę szybciej. Także zobaczmy teraz, jak ta kosa sobie poradzi.
A więc tu na tym filmie widzieliście, ile można skosić kosą chińską w miarę tanią na jednym tylko litrze paliwa. Cały ten film to było koszenie na jednym litrze paliwa. Z tym, że muszę zaznaczyć, że to, że tutaj tą kosą akurat tyle skosiłem, to nie znaczy oczywiście, że każda chińska kosa pali tyle co ten Demon, bo to jest Demon Turbo, w miarę nowa kosa i moim zdaniem całkiem mało paląca. Muszę ją kiedyś porównać do jakichś takich bardziej markowych kos. Zobaczymy, jak wyjdzie w takim pojedynku 1 do 1. Natomiast z takich koszeń tą kosą wydaje mi się, że ona całkiem mało spala. Nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie, bo widzieliście w miarę obszar, jaki byłem w stanie skosić. Natomiast trzeba też zauważyć, że tutaj to, co kosiłem, to były w większości badyla. Owszem, była też trawa, były takie polanki z trawą i tak dalej, ale głównie były to badyla, owszem wysokie i gęste i grube, tak, ale badyla się kosi szybciej. To teraz zobaczmy może jeszcze, ile <clears throat> żyłki zużyłem. Tutaj już mam trochę, komary mi latają, bo już jest wieczór. Żyłka, ona miała 1,5 metra. Jak ją zakładałem na głowicę, była obcięta dokładnie na 1,5 metra. Zobaczymy zaraz, ile teraz ma. To jest żyłka 3 mm firmy Target, kwadrat z takim rdzeniem kompozytowym w środku. Więc zobaczmy, 1,5 metra to było tyle. Zobaczmy, ile ma teraz. Na pewno dużo mniej, bo tutaj były dość grube badyla i jeszcze do tego zdarzały się też czasami jakieś takie gałęzie mniejsze leżące. Nie grube, ale jednak się zdarzały. Do tego jakieś samosiejki takie, może nie drzew, ale krzaków.
Więc mamy tutaj, powiedziałbym, że 1,16 m. 1,16 m. Tutaj w tym miejscu się żyłka kończy, gdzie mam ten palec. Tutaj jest 1,50 m, czyli dokładnie tyle żyłki się zużyło na ten bardzo duży moim zdaniem kawał sadu. Także ta żyłka też moim zdaniem wypadła całkiem, całkiem dobrze. Straciła dosłownie 34 cm. Także napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Ja uważam, że zarówno żyłka, jak i kosa poradziły sobie świetnie. Całkiem niedużo było spalone paliwa i mało zużyło się żyłki. Także na dzisiaj to jest tyle, co Wam chciałem pokazać. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na inne moje filmy.